Hej, hej, pozdrawiam z Bydgoszczy i dzisiaj powiem Wam o dobrach, czyli o czymś, co zaspokaja potrzebę, a konkretnie powiem Wam, jak dzielimy dobra, czy też jak możemy podzielić dobra, bo tych podziałów jest całkiem sporo. Jednym z tych podziałów jest podział ze względu na przeznaczenie i tutaj wyróżniamy dobra konsumpcyjne, czyli takie, które służą bezpośrednio do zaspokojenia potrzeby. Najłatwiej wymienić tu coś spożywczego typu woda, ale równie dobrze może to być sweter, czy też mieszkanie prywatne albo prywatny samochód, który też zdecydowanie zaspokaja niektóre z naszych potrzeb. Innym przykładem może być też coś ze spożywki, czyli ketchup. Z kolei po drugiej stronie znajdują się dobra produkcyjne i jeżeli chodzi o dobra produkcyjne, to już sama nazwa wskazuje, że za ich pomocą tworzymy kolejne produkty, czy też inne dobra. Tak też woda może być wykorzystywana na przykład w procesie przygotowania zupy albo kompotu. Jeszcze innym podziałem jest podział ze względu na własność i tutaj mamy do czynienia z dobrami prywatnymi i publicznymi. Dobra prywatne, czyli takie, które mają zindywidualizowaną wiązkę praw własności. To może być na przykład prywatny samochód, prywatny komputer, słuchawki albo inne tego typu rzeczy. I dobra publiczne, które wydają mi się o wiele ciekawsze, to takie dobra, z których użytkowania nikogo nie możemy wykluczyć. Przykładem tego może być park, to może być ławka w parku, chodnik czy też droga publiczna. Jeszcze inny podział dóbr ze względu na ich pochodzenie. I tutaj wyróżniamy dobra pierwotne, czyli można powiedzieć, że takie, które są dostarczone bezpośrednio przez przyrodę, jak na przykład surowce mineralne, które się znajdują gdzieś pod ziemią, typu złoża ropy, czy też rudy miedzi i tego typu rzeczy. A po drugiej stronie mamy dobra ekonomiczne, czyli takie dobra, które powstały w procesie produkcji. Niektórzy mówią, że zostały wytworzone przez człowieka, ale raczej chodzi tu o to, że powstały one w procesie wytworzenia dóbr za pomocą właśnie prowadzenia gospodarstwa. Tyle na dzisiaj. Hej, hej!